Jastrzębie dwa do dwóch. W toczącym się meczu puszcza.
Nieważne, czy na meczu jesteś sponsorem tytularnym rozgrywek Fortuna Pierwsza Liga.
I właśnie w tym momencie sędzia główny pan Tomasz Wajda zakończył mecz piątej kolejki Fortuny pierwszej ligi. Pomiędzy Bruk-Betem w dziewiątej minucie Bartosz Nowak na dwa zero podwyższył w czterdziestej Mateusz Mak. Wynik spotkania w siedemdziesiątej pierwszej minucie ustalił Florin Fureczny. Dziękujemy bardzo kibicom.
Dobry wieczór, serdecznie witam na pomeczowej konferencji prasowej po meczu BRUK-BET Termalica Nieciecza Stal Mielec zakończonym zwycięstwem gości dwa do jednego i z nami selekcjoner, trener zwycięskiej drużyny, pan Artur Sławomir. Prosimy o podsumowanie meczu. Selekcjoner może kiedyś.
Dobry wieczór przede wszystkim. No, bardzo mocno pracowaliśmy na to zwycięstwo. Tutaj ten teren to bardzo ciężka sprawa i wiedzieliśmy o tym, że musimy naprawdę wejść na bardzo wysoki poziom takiego przygotowania mentalnego do tego spotkania, również przygotowania taktycznego i dzisiaj to zdało egzamin. Naprawdę zostawili chłopcy serce, żeby ten wynik dowieść do końca i usatysfakcjonować w pełni tą naszą publikę, która tak licznie tutaj przyjechała i po prostu w ten sposób chcieliśmy im też Za to wszystko podziękować. Dzisiaj chwilę znowu się cieszymy, za chwilę znowu kolejny mecz, bardzo ważny w poniedziałek i już teraz o tym myślimy. Dziękuję bardzo.
Z Państwem już jest opiekun gospodarzy, pan Piotr Mandrysz.
Wolałbym określenie trener, nie opiekun. Opiekun to do domu starców.
Trener, dobrze, dobrze, dobrze.
No.
Trener zespołu gospodarzy, pan Piotr Mandrysz.
Dobry wieczór, przepraszam, że tak akurat zacząłem nie, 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 nie tak jak powinienem, ale yy, trudno po takim meczu nie być troszkę podenerwowanym, bo wiedzieliśmy, jak gra Stal, wiedzieliśmy, czego się możemy spodziewać. No niestety stały fragment gry. Nie chcę oceniać, czy odgwizdany słusznie, czy nie. Skoro sędzia gwizdnął, no to podjął taką decyzję. I, i stracony gol po bardzo ładnym strzale Nowaka. Nic nie, nic nie zapowiadało tego gola, bo y, rzeczywiście gra toczyła się w szybkim tempie. Y, na pewno y, jedna i druga drużyna dążyła do stwarzania sytuacji. Myślę, że mieliśmy dwie takie naprawdę bardzo groźne. Niestety raz Kiełpin fantastycznie obronił, drugim razem nie sięgnęliśmy piłki. No i, i stało się tak. Bramkę można stracić, bo to się zdarza. Ale boli mnie najbardziej stracony drugi gol, który dwie minuty po, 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 po golu y, pierwszym y, praktycznie dał duży komfort grania zespołowi Mielca. Tak się składa, że jak do tej pory przynajmniej Mielec wszystkie gole strzela do przerwy i myśmy to też wiedzieli. Stąd zależało nam na tym, aby do przerwy gola nie stracić, bo wiedzieliśmy, jak będzie wyglądała druga połowa. No i tak wyglądała, jak, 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 jak ją sobie gdzieś tam w głowie układaliśmy. No niestety, strzeliliśmy tylko jednego gola. Okazji mieliśmy więcej, ale w tych decydujących momentach, tak w pierwszej yy, połowie, jak i drugiej, zabrakło nam więcej spokoju przy decyzji o strzale. Myślę tu o dwóch strzałach do przerwy Gergela czy, czy Florina Purecze po przerwie z centralnego miejsca, gdzie, gdzie powinien sobie tą piłkę lepiej ułożyć, bo są to piłkarze technicznie bardzo dobrze zaawansowani, będą na wprost bramki i myślę, że byłyby szanse na odwrócenie losu spotkania. Nie stało się tak, mimo iż do końca dążyliśmy do odwrócenia losu spotkania, gnietliśmy mocno, ale to z tego gniecenia niestety nie udało się nawet wywalczyć remisu. Stąd porażka. No cóż, w naszym sezonie, jeśli mnie pamięć nie myli, też Mielec okazała się niefartowną drużyną dla, dla Bruk-Betu. No i, i, i teraz niestety również. Boli to, bo wiadomo, to są takie lokalne derby. Fajnie, że przyszło dużo kibiców, szkoda, że zakończyliśmy ten mecz porażką, ale mm, tak jak nie byliśmy mm, faworytem po trzech y, kolejkach, chociaż wszyscy już z nas tego faworyta robili, tak nie jesteśmy również przegranym po pięciu. No, kolejek jest dwadzieścia dziewięć i, i z tego, y, co wiem, mamy trzy punkty straty do, do, do pierwszego miejsca, więc wszystko w naszych głowach, y, nogach, no i ciele. To, to tyle, dziękuję.